Chrześcijański mąż nigdy nie popełni cudzołóstwa. Jeśli chodzi z Panem, jest to niemożliwe. Musi przestać chodzić z Panem, aby popełnić cudzołóstwo z kimkolwiek. Ale chrześcijański mąż może być też ogromnie kuszony, jeśli jego żona nie współpracuje w sferze seksualnej. Wtedy to ona cały czas kusi go do oglądania pornografii czy czegoś podobnego. Więc kobieta powinna sama osądzić, czy jest posłuszna Pismu, które mówi, że dwoje będzie jednym ciałem. Czy jesteś gotowa być jednym ciałem ze swoim mężem? Normalny mąż to mężczyzna, który zawsze pragnie być jednym ciałem ze swoją żoną, ale wiele żon ma, jak mówię, super uduchowione lub szalone podejście do seksu, którego nie chcą uprawiać z mężem i zadają głupie pytania typu: dlaczego tak szalejesz za seksem? Odpowiedź brzmi, bo jest mężczyzną. To wszystko. Nie ma innej odpowiedzi. A ty tego nie rozumiesz, bo jesteś kobietą i nigdy nie zrozumiesz, dopóki nie przeczytasz Bożego Słowa, które mówi, że Bóg dał różne pragnienia. To jak głupie pytanie do męża. Dlaczego masz włosy na twarzy? Spójrz na moją twarz, mówi żona. Nie mam żadnych włosów na twarzy. To głupia żona. Równie głupia jest żona, która mówi, dlaczego masz tak wielkie pożądanie seksualne? Ja go nie mam. Równie głupie jak pytanie, dlaczego masz włosy na twarzy? Dzieje się tak, bo wiele kobiet nie rozumie, jak są stworzeni mężczyźni i dlatego na takich spotkaniach mówię o tym bardzo stanowczo, aby wszystkie kobiety zrozumiały, że Bóg stworzył mężczyznę inaczej niż ciebie.